End this pathetic insurrection!
We are besieged. Go forth and quash this pathetic rebellion. Mason, we must stop those siege towers.
Cześć, tu Maciek z P C World kropka p l. Dziś mamy dla Was recenzję gry Chivalry dwa, która zapowiada się na jedną z najlepszych sieciowych produkcji ostatnich lat. Chivalry dwa to kontynuacja ciepło przyjętej gry Torn Banner Studios z dwa tysiące dwunastego roku. Podobnie jak pierwowzór, produkcja skupiona jest na rywalizacji sieciowej, a podstawowe założenia rozgrywki niewiele zmieniły się w porównaniu do oryginału. Wciąż wcielamy się w średniowiecznego rycerza i na ogromnych polach bitew bierzemy udział w krwawych starciach. Tym razem do naszej dyspozycji oddano cztery główne klasy postaci, a mianowicie łucznika, berserka, piechura i rycerza. Każda z nich dzieli się dodatkowo na trzy specjalizacje i charakteryzuje się dostępem do innego wyposażenia, odmiennymi statystykami, a także różnymi zdolnościami pasywnymi oraz aktywnymi. Dla przykładu, rycerz może zadąć w róg, co sprawia, że pobliscy sojusznicy odzyskują zdrowie. Berserker z kolei może po pewnym czasie cisnąć przeciwników podpalającym ich saganem z olejem. Do naszej dyspozycji oddano również trzy tryby rozgrywki. Drużynowy deathmatch, każdy na każdego i cele drużynowe oraz osiem obszernych map. Trzy z nich przypisane są do trybu deathmatch, pozostała piątka zaoferuje nam dodatkowe cele, które poszczególne drużyny muszą wykonać. Podczas zabawy zdecydowanie bardziej przypadły mi do gustu mapy skupione na celach. Zostały one tak zaprojektowane, że gracze najczęściej i tak walczą w punktach zapalnych, starając się przechylić szalę zwycięstwa na swoją stronę. Dodatkowo otrzymujemy możliwość korzystania z maszyn oblężniczych, a w trakcie pojedynczego starcia wraz z postępami zmieniają się cele, które musimy zrealizować. Nie będę Was oszukiwał, Chivalry dwa to pod wieloma względami produkcja chaotyczna, szalona i niezwykle brutalna. Honorowe starcia, kodeks rycerski, do którego odwołuje się gra, to wszystko mrzonki. Podczas walki w Chivalry dwa wszystkie chwyty są dozwolone, ostatecznie liczy się tylko zwycięstwo. Jak już wspomniałem, w starciach bierze udział nawet sześćdziesięciu czterech graczy, co sprawia, że często po prostu na oślep machamy mieczem, byleby tylko trafić jakiegoś przeciwnika. Atak w plecy czy z dystansu często może przechylić szalę zwycięstwa na naszą stronę, więc nie warto się hamować. Czy w tym chaosie jest jednak metoda? Jak najbardziej. System walki wydaje się dość prosty. Oto mamy trzy rodzaje ataków podstawowych: unik, kopnięcie, blok oraz zdolności specjalne. Nic, czego byśmy nie doświadczyli w wielu innych produkcjach. Bardzo szybko przekonacie się jednak, że jest w nim mnóstwo głębi, a perfekcyjny blok, pchnięcie, kontra czy przełamanie wrogiej obrony daje ogrom możliwości taktycznych, a co ważniejsze, sprawia mnóstwo frajdy.
Ogólnie starcia w Chivalry dwa dają wiele radości. Wszędobylska jucha, latające członki i pole bitwy zasłane trupami sprawia, że naprawdę możemy poczuć się jak na średniowiecznym polu bitwy. Jakież było moje zdziwienie, gdy jeden z przeciwników odciął mi rękę, a ja dzięki adrenalinie jeszcze przez chwilę mogłem walczyć dalej. Nieraz dopadnie was też strzała podstępnych łuczników, flakon z olejem czy amunicja z katapulty. Warto tu podkreślić, że choć Chivalry dwa wciąż jest określane mianem symulatora średniowiecznego rycerza, to studio Torn Banner nie chciało podchodzić śmiertelnie poważnie do swojego dzieła. Jest brutalnie, ale momentami bywa też komicznie, szczególnie gdy na swojego rywala ruszacie z rybą w dłoni. Jak przystało na produkcję sieciową, Chivalry dwa oferuje rozbudowany system personalizacji i progresji. Naszym awatarom możemy zmieniać nie tylko wygląd zbroi, hełmu czy broni, ale również twarzy, włosów, brody, a nawet płeć. Studio Torn Banner potwierdziło za sprawą Chivalry dwa, że ma w swoich szeregach niezwykle utalentowanych deweloperów. Testowana przeze mnie wersja gry na Xbox Series X nie tylko wygląda, ale i działa znakomicie. Dodatkowo wszystkie dźwięki, okrzyki i odgłosy dodają starciom realizmu. Warto tu odnotować, że twórcy już w dniu premiery zadbali o pełne wsparcie dla konsol dziewiątej generacji. Posiadacze Xbox Series X i PlayStation pięć mogą zatem liczyć na wyższą ilość detali, rozdzielczość cztery K i rozgrywkę w sześćdziesięciu klatkach na sekundę. Chivalry dwa pokazuje, że również mniejsze zespoły potrafią dostarczać nam rozbudowane i ambitne produkcje. Torn Banner Studios dopracowało swoje dzieło w każdym elemencie. Satysfakcjonujący system walki, chaotyczne i brutalne starcia, do sześćdziesięciu czterech graczy na jednej mapie, znakomita oprawa audiowizualna – to wszystko sprawia, że dla mnie Chivalry dwa to jedna z najlepszych sieciowych przygód od lat. Czy zatem warto sięgnąć po Chivalry dwa? Jak najbardziej tak.
We go this way! That's enough!